Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku cyklu z Dziś zapraszamy do wysłuchania historii o cudaczku, wyśmiewaczku Julii Duszyńskiej. Cudaczek, wyśmiewaczek i panna obrażalska. Było sobie miasteczko nad rzeczką, a w tym miasteczku stał sobie domek. Ani mały, ani duży, taki w sam raz. I w tym domku mieszkała panna obrażalska. Panna obrażalska miała 8 lat, zadarty nosek i jasne werkoczyki. Nazywano ją panną obrażalską. Bo wciąż się obrażała. Obrażała się dziesięć razy na dzień. Wtedy mówiła: nie bawię się albo nie potrzebuję. Potem nadymała buzię, zadzierała jeszcze wyżej ten nosek i siadała w kącie nastroszona jak sowa. Długo siedziała w kącie, tak długo, póki cała obraza nie wyparowała z niej jak woda z kociołka. Wtedy panna obrażalska wracała do zabawy z dziećmi. I co dalej? Ano za chwilę znowu mówiła: nie bawię się. Albo nie potrzebuje. I znowu odchodziła do kąta. Drugiej takiej obrażalskiej nie było w całej szkole. Ba, nie było nawet w całym miasteczku nad rzeczką. A wszystkiemu, kto był winien? Cudaczek wyśmiewaczek. Cudaczek wyśmiewaczek, licho malusie i cieniutkie jak igła. Mieszkał w tym domku, co to nie był ani duży, ani mały, tylko w sam raz. A ten cudaczek nie jadł, nie pił. Tylko śmiechem żył. Śmiał się i śmiał do rozpuku. A brzuszek mu pęczniał i pęczniał, aż napęczniał jak ziarnko grochu. Wtedy cudaczek był syty i zadowolony. Otóż ten cudaczek wyśmiewaczek chował się w jasne warkoczyki panny obrażalskiej i ciągle szeptał jej do ucha: obraź się, obraź się! Bo ta nadęta buzia panny obrażalskiej była taka śmieszna. I ten nosek, co się do góry zadzierał, był taki śmieszny. I to, nie bawię się, było takie śmieszne. Cudaczek patrzył i śmiał się w jasnych warkoczykach do rozpuku. A brzuszek mu pęczniał i pęczniał, aż napęczniał jak to ziarnko grochu. Najweselej cudaczkowie było w szkole, bo chodził z obrażalską do szkoły. A jakże, schowany w jasnych warkoczykach. Myślicie, że chodził się uczyć? A gdzie tam? Chodził, bo w szkole ciągle się Obrażalska obrażała, a Cudaczek śmiał się i śmiał do rozpuku. Siedzą dzieci w ławkach i piszą. Obrażalska też. Aż tu trach! Złamała się stalówka. Panna Obrażalska odwraca się do sąsiadki Małgosi i mówi. Małgosiu, pożycz mi stalówki. Małgosia jest uczynna. Wyjmuje zapasową stalówkę z piórnika i daje Obrażalskiej. Masz, ale nie krzyw tak pióra, bo i ten złamiesz. A ja nie mam już więcej stalówek. Panna obrażalska już wyciągnęła rękę po stalówkę, a tu cudaczek wyśmiewaczek, krzepce i ducha. Co? Ona ma, się, ma cię uczyć? Obraź się. I panna obrażalska nadyma buzię, zadziera nosek i mówi Nie potrzebuję twojej stalówki. Oj, taka śmieszna jest ta nadęta buzia. Jaki śmieszny jest ten zadarty nosek. Cudaczek Wyśmiewaczek śmieje się w głos. Śmieje się do rozpuku, a brzuszek mu pęcznieje, pęcznieje. Potem jest przerwa. Dzieci idą na boisko i bawią się piłką. Obrażalska nie złapała, nie złapała piłki raz i drugi. Woła Dowicka. Na umyślnie źle mi rzucasz. Nie bawię się. I już nadęta buzia. Już zadarty nosek jedzie jeszcze wyżej do góry. Ach, jak śmiesznie, jakże się zaśmiewa cudaczek wyśmiewaczek. A brzuszek mu pęcznieje, pęcznieje, pęcznieje. Potem obrażalska obraziła się na Felę, bo Fela powiedziała, że jej zeszyt jest ładniejszy. A potem na Władka, bo Władek przyczepił jej rzep do sukienki. A wreszcie obraziła się na samą panią nauczycielkę. Pani nauczycielka zapytała, ile to 5 razy 6, a obrażalska na to? 26. Źle, mówi pani nauczycielka. Pomyśl, chwilę. Obrażalska myśli, myśli i mówi. Pięć razy sześć. Pięć razy sześć to będzie. Hmm. Aha, to będzie 25. Moje dziecko, trzeba się lepiej uczyć tabliczki mnożenia. Siadaj. Obrażalska siada, buzie na dyma, nosek zadziera. O, jak śmiesznie. O, jak się naśmiewa z niej cudaczek wyśmiewaczek. A brzuszek mu pęcznieje. Co to za śmieszna dziewczynka? Co za śmieszny głupta, są jak mi wesoło. I cudaczek wyśmiewaczek zasypia w jasnych warkoczykach. Dobrze mu jest. Brzuszek pękaty jak to ziarnko grochu.